Siemaneczko ciasteczko, będziemy odpowietrzać hamulce. Hamulce odpowietrzamy jak w ciągniku, jak w samochodzie. Pompujemy. Tylko najpierw trzeba odpowietrzyć tutaj, na rozdzielaczu. Najlepiej w pozycji na oba koła. Potem zaczynamy od najdalej, a potem do najbliżej koła. Już przewód wymieniony, pompa nowa założona. O. Mamy przewód do rozdzielacza nowy, miedziany. Nie wiem, pompujemy. Trzymamy i poleciało powietrze, pompujemy znowu. I powietrza nie ma. Płynu. Mamy powietrze. No bo to już sam to odpowietrzę i dam wam znać.